Jesteśmy na krakowskim Przedmieściu 66. Zapraszamy na jarmark bożonarodzeniowy. Jarmarki bożonarodzeniowe są dosyć popularne już od iluś set lat, organizowane przez różne miasta, ale także zaczęły być organizowane przez różnego rodzaju instytucje, ponieważ jesteśmy instytucją, która zajmuje się kulturą i dziedzictwem wsi, więc jesteśmy blisko twórców. Tych twórców wspieramy na różne sposoby w innych momentach w roku, więc stąd jarmark i stąd tutaj zaproszeni twórcy z całej Polski, z różnych regionów, gdzie rzeczywiście możemy kupić takie autentyczne rękodzieło.
Na tym jarmarku zgromadziliśmy twórców ludowych. To są sami twórcy ludowi i koła gospodyń wiejskich. Więc jeżeli chodzi o ozdoby świąteczne, no to są wszystko ozdoby zgodne z naszą tradycją ludową. One są wykonane ze słomy, z opłatka, z krepiny, czyli po prostu z bibuły. Takie tylko ozdoby wieszano na choinkach kiedyś u nas. Jak choinki do nas dotarły, to wieszaliśmy takie ozdoby, szczególnie właśnie na wsi, a że jesteśmy Narodowym Instytutem Kultury i Dziedzictwa Wsi, więc przypominamy po prostu te nasze stare tradycje ludowe.
Mamy także warsztaty, są warsztaty wykonywania ozdób z opłatka. Myślę, że to też jest bardzo wyjątkowe, też nie wszyscy wiedzą, że z opłatka można wykonać właśnie ozdobę, którą potem wieszamy na choince. Można też przyozdobić piernik, można wykonać kartkę, jeśli ktoś chce wysłać kartkę kurpiowską i pomalować ptaszka.
Dzisiaj prowadzimy warsztaty z wykonywania światów, także uczestnicy kleją opłatek. To jest opłatek kolorowy, jest też troszeczkę opłatka białego. Same światy to są konstrukcje z opłatka, no głównie kolorowego, powstające przez sklejenie go różnymi materiałami. Kiedyś po prostu zwilżano krawędzie, na przykład śliniąc, czy po prostu lekko zmaczając wodą i trzeba było trzymać te krawędzie. No i potem powstawała nam, że tak powiem, jakaś konstrukcja. Światy miały w wymiarze religijnym symbolizować Jezusa, który jest królem całej ziemi. Oprócz tego w takich, można powiedzieć, ikonograficznych przedstawieniach Jezus jest królem, który dzierży w dłoni jabłko. I właśnie świat kulisty miał symbolizować to jabłko, tak? Czyli też symbol władzy, można powiedzieć. Natomiast no, światy nie muszą być kuliste, mogą być też na przykład oparte na różnych bryłach, ale chodzi o to, że to jest bryła zamknięta, tworząca całość. Więc też tutaj jest symbolika taka całości, szczęścia, pełni, tak? No i oczywiście światy miały im dłużej wisieć, tym więcej tego dostatku szczęścia przynosić. Najczęściej klejono je na przykład w okresie Wigilii, więc też inna nazwa to jest Wilijka. To jest bardzo stara tradycja i rodzimie polska, bo światy tylko w naszym kraju są znane.
My wykonujemy szopkę bożonarodzeniową. Wykorzystujemy elementy, które wcześniej przygotowałam. Opierałam się na tradycyjnej wycinance kurpiowskiej z kurpi zielonych i po prostu jedna z form wycinanki to jest właśnie wycinanka wielokolorowa, która polega na naklejaniu różnych elementów na siebie. Dawniej, XIX wiek, kiedy początek wycinanki na kurpiach, Kobiety miały do dyspozycji tylko takie nożyce i wykorzystywały je po to, żeby upiększyć swoje mieszkanie. Zmieniały wystrój dwa razy do roku, przyklejały na ścianę. Ponieważ były biedne, więc nie miały możliwości kupienia czy firanki, bo pierwsza wycinanka to jest firanka wycięta z białego papieru.
Tu na stoisku malujemy ptaszki, które najpierw wyrzeźbiłem. Obraliśmy formę taką akwarelową, którą ja zaczynałem, bo mój tata był stolarzem, cieślą i pokazywał mi, jak robi się w drewnie. Bardzo szybko trzeba malować i nie można pociągać po raz drugi, bo wtedy akwarelka się rozpuszcza i rozmazuje się. Raz tylko lekko trzeba pociągać pędzlem i można, proszę zobaczyć, uzyskać idealny efekt.
Pierniczki jak najbardziej wiążą się ze świętami, bo wiadomo, że piękny korzenny zapach, no i polska tradycja. Dzieci uwielbiają, jak widać, malować pierniki, lukrować. Pierniki zawsze pieczemy na prawdziwym miodzie. To jest taka wielka tajemnica, bo miód gryczany dodawany do pierników powoduje to, że bardzo ładnie pachną, ale i bardzo długo mogą być przechowywane. U nas na Warmii był taki zwyczaj, że pieczono te pierniki wcześniej. Dwuletnie były najlepsze, najsmaczniejsze. Gospodynie trzymały w puszkach. Nie było tak, że zawsze można było jakiś słodycz kupić w sklepie. Więc przez to, że one długo leżały, to czy jakiś niespodziewany gość, czy dziecko było grzeczne, trzeba było czymś nagrodzić, to wtedy częstowano tymi piernikami.
Pieczemy fafernuchy. Fafernuchy to są nasze takie kurpiowskie ciasteczka specjalnie dla was.
Są to ciasteczka na bazie marchewki, to jest podstawa, odrobinę miodu, cukru, pieprzu musi być dosyć tyle, bo ten smak się łamie. No i soli. Bardzo fajnie jest właśnie wyjść do ludzi, żeby pokazać, jakie są kurpiowskie tradycje kulinarne.
Każdy wzór to jest mój wzór autorski, ale skonsultowany z działem etnograficznym muzeum, bo to musi się zgadzać. Ilość płatków, odpowiedni kolor listka, czy to jest zielony, czy to jest taka zieleń butelkowa. Każda praca u mnie jest haftowana podwójnie, więc najpierw daję podkład, a później haftuję podwójnie. Tutaj nigdzie nie ujrzymy tkaniny, nigdzie. Tutaj mamy koronkę szydełkową. No teraz mamy okres bożonarodzeniowy. Jak zrobimy tą pracę, to ją usztywniamy ługą I szpileczki wszędzie wpinamy, żeby dobrze się napięło i na drugi dzień po nocy bierzemy i zdejmujemy. Wszystko jest bardzo pracochłonne.
Chcieliśmy zaprezentować wam nasze potrawy. Pierogi swojskie z kapustą i z grzybami. Sami kisimy kapustę w beczce, swojski chlebek, ogóreczki, smalec w trzech rodzajach, rozmarynowy z żurawiną i z jabłkiem.
Myślę, że atmosfera jest przyjemna, jest dużo ludzi, z czego się oczywiście bardzo cieszymy, bo o to nam chodzi też, żebyśmy mogli tutaj wspólnie spędzić przyjemnie ten czas.
Wszystko to jest okraszone występami zespołów ludowych, które wspólnie z nami śpiewają kolędy.
Anioł pański kuraciki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Do siana suchego położę pod niego. Będzie cię spało, a nie płakało. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie wieje, skąd ta łuna bije tak miła
Cała scena jest właściwie wypełniona wspaniałymi instrumentami, też tymi tradycyjnymi, ludowymi, jak wielpłotka, cymbały czy lira kolebowa. To tylko wskazuje na ten wspaniały charakter i niepowtarzalne brzmienie, jakie będziemy mieli dzisiaj okazję usłyszeć. Kochani kapelo ze wsi Warszawa. Taką kropką nad i dzisiejszego wspaniałego wydarzenia będzie koncert zespołu Czeremszyna, który bardzo serdecznie witamy na naszej scenie. Wielkie brawa, proszę Państwa.